Witam, z tej strony Mazda trzysta osiemdziesiąt. Y, Dzisiaj znalazłem się w jakimś dziwnym miejscu. Y, To jest jakiś dziwny dom. Y, Widać, że nie jest ekologiczny. Y, Tutaj jakaś dziwna chmura pokazuje mi się nad głową. Y, Nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. Y, Mam jakiś dziwny kompas, y, balon. Y, Ja nawet nie wiem, co to za gra, już zapomniałem, jaką ma nazwę. Ym, Co tu się dzieje? Dlaczego jest takie ciemne niebo? Nie rozumiem tego. Nie grałem w tą już grę bardzo dawno, więc no wiecie. Nie wiem, o co w niej chodzi. Kwaśny deszcz? Jaki znowu kwaśny deszcz? No, nic. O, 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 o. Ten deszcz bije. O, to ja wolę się lepiej schować. A, głosuj na następną lokalizację. A, dobra, no to... Nie, ja nie chcę szkoły. To jest niezniszczalny fort. Szkoła to zło. Dobra. Ym, mogę sobie usiąść, pogawędzimy sobie, nie wiem, coś porobimy. Tutaj kominek się pali. Dziwne, że bekon się jeszcze nie spalił. Tutaj ma jakąś dziwną koszulkę radioaktywną. Ludzie są w ogóle dziwni. Co to jest? Jakaś jakaś koszulka radioaktywna. A, w ogóle nie polecam wam robić ników z napisem it, ponieważ dostaniecie bana. Ja akurat takiego przypadku nie mam, bo moje konto nigdy nie miało niku z tym. Bo ja nigdy w życiu nie zmieniałem nazwy konta. No nudy. O, dziwny nick ma. Jakiś dziewięćset. Uuu, tutaj jest już dziura w dachu, kurde. Ja wolę raczej e, odejść od tego miejsca. O, dobra, dobra, już się skończyła runda. Nie jest to zbyt trudne. Zobaczcie, nie mam Survivorsów, bo ja już bardzo dawno w tą grę ostatni raz grałem. O, kurde. Prawie czterysta mam. Mam nadzieję, że te czterysta Survivorsów da mi się tak szybko zdoby, zdobędę jak czterysta. Mam nadzieję, że wy widzowie będziecie chętnie oglądać mój kanał i go subskrybować. Chyba bardzo chciałbym wbić te czterysta, a potem pięćset. Mój, moim planem jest do końca roku pięćset. O, kieruję czołgiem. O. Ej, niech ktoś tu wsiądzie. Ja chcę, żeby ktoś tu wsiadł.
O! Jakaś bekonica. Czekaj, czekaj. Czy mi się uda ją strollować? Proszę, żeby się... No nie, poszło sobie. A, bo w ogóle mój czołg się zbugował. Łomie! A właśnie, ja mogę latać, co jest? Błyskawi... O nie! No nie! To jest najgorsza... Dobra, idę do więzienia. To jest najgorsza lokalizacja, jaką mogę wziąć na tą normalnie mapę. Gorzej być nie mogło. Ho, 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 ho. Co jest? Ten damage. O. Proszę, żeby ona tutaj nie dosięgnęła. Nie, chyba dosięgnie. Dosięgnie! Dosięgnie! Nie! Oh shit. Ej, teraz to chyba zginąłem przez powietrze, tak też czuję. Ej, chyba nikt nie przeżył. To chyba niemożliwe, żeby ktoś przeżył. Nie no, mogłem wziąć szkołę. Mogłem po prostu wziąć szkołę. E. No, oczywiście, żadnych ocalałych. <laughs> Ja nie mogę. To jest takie piękne. Normalnie nie jest żadnych ocalałych. Nikogo w ogóle nie ma z ocalałych. No. Ej, i tak, no, i tak nagle nowa mapa. Backrooms. <laughs> Uuu, uu. Nie spychajcie mnie, ludzie, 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 ludzie. Ej, da mi się tutaj... Uuu. Nie, nie uda mi się. Zbyt znobiony jestem. No to speedrunuję na dach. Mm. Jakiś dziwny robot? Co to jest? Rob... Robot? Co jest? Dziwny. Okej, jesteśmy na dachu. Ciekawe, czy by mi się... Ta woda się podnosi? O! Czekaj, ogień? O nie! No nie, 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 weź, nie. No, nic się nie dzieje. No jest za łatwo. O nie, jednak coś się dzieje. Eee. Ej, nie doskoczę. Nie doskoczę. O, myślę, że dostanę większy damage.
A, co tu się dzieje? Oh man. Mam nadzieję... O, udało mi się. Uff, myślałem, że nie uda mi się przeskoczyć. O, to wtedy bym już chyba umarł. No, od dzisiaj jestem cieciem w budce, nie możesz przejść. Co pani tu robi? Nie no, panie. Jakaś kesza. Kto chce być więźniem? O, to jest pytanie, kurde. Kto jest więźniem? Ona jest naprawdę dziwna. Albo on? Nie, czemu ona? Albo on mają w ogóle twarz man. Eee, chyba zginie. Strasznie zlagowana jest. Czy tam nie? Nie. Nie wiem w ogóle, co jest. Czy jest facet, czy kobieta? Kobieta, nie wiem. Ja nie mogę, co się stało z tym więzieniem? O kurde, o! Spadłem. Are you serious? Szczęśliwy dom! No oczywiście, no bo jaka inna mapa może być? A, speedrun, speedrun, speedrun. Traktor będzie mój. Mój! Oż, no nie, zabrał. Dziwne są te nowe koszulki w Roblox. O! Mój, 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 mój. Jeżdżę traktorem. Ale wolny. Jadę do środka traktorem. No nie, zbyt ułomny. Jaki znowu deszcz. Co tu się dzieje? Katastrofa w przetworzach. Jo, prawie we mnie trafiło. Oh godness. Oh godness. Co tu się dzieje? Patrzymy, czy jakiś meteor we mnie walnie. Hmm. Walnie jakiś we mnie? Chyba raczej nie. A może jednak?
A. Teraz to już raczej nikt. No. Co tu się dzieje? Nie wiem. Będzie Happy Home. To tłumaczenie na polskie jest porąbane. Szczerze. Ale chyba nic się ciekawego tutaj nie stanie. Runda z meteorami się skończyła bardzo nudno. No po prostu nic się nie działo, nudy, na resory. E. Co to jest? What the hell? Co to jest za t-shirt? Dziwne. Szczęśliwy dom, czyli ostatnia rzecz, w jakiej będę na tym odcinku. Okej, idziemy do Happy Home'a. Dobra, jest, wszedłem. I teraz do komina. I cyk do komina. Mazda do komina. Ym. Dobra, na przyszłość będą mieli szkołę. He, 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 he. Powrócą do szkoły. Dzieci. Nie no, żartuję, nie będę ich obrażać. Bo skąd wiadomo, że ktoś może być ode mnie starszy. O, nawet damage dostałem. Jak ten koleś z takim czerwonym H P chce przeżyć? Przecież to jest nielogiczne. Chyba że to ja zginę. Właśnie, gdzie plac zabaw? A, placu zabaw już z nami nie ma. Niestety. A może je... Nie no, chyba nie. O, jest, jest, plac zabaw jest. Jest plac zabaw, kurde. E, no nie, porwało mi zjeżdżalnię. No. O, no to ja jestem ta huśtawka. Nie, ta huśtawka już nie działa. Cała opiaszczona. Ludzie mają naprawdę dziwne awatary. Co się dzieje z tym domem? O kurde. Ej, bardzo dopasowany ma ten tysiąc. Pasuje do niego. O, co tu się dzieje? Co jest? Cały ten dom się rozwalił. O, co we mnie walnęło? O, wow. Tak oto z wielkiego domu zrobiła się tylko płyta.
Co jest? Urwało tą całą płytę po Happy Homie. Ej, nic nie... z- Ej, patrzcie. Nic tam nie zostało. Nic, dosłownie nic tam nie zostało. Kurde. Ale to była destrukcja. Zobaczcie, tam nic nie ma. Dobra, więc to było tyle na odcinek. Widzimy się w następnym. Subujcie, lajkujcie i do widzenia. Narka w następnym odcinku.